A gdyby przenieść stolicę Polski z Warszawy bliżej Pragi czy Berlina i zbudować ją w szczerym polu całkowicie od nowa, brzmi to absurdalnie, ale coś takiego na świecie się zdarza. W 1960 roku Brazylia przeniosła stolicę z Rio de Janeiro do miasta Brasilia, wybudowanego i zaprojektowanego od nowa. Chyba najbardziej znanym przypadkiem tego typu na świecie jest po prostu Waszyngton, stolica Stanów Zjednoczonych. Ona również była budowana całkowicie od nowa. Aktualnie w trakcie przenoszenia swojej stolicy jest na przykład Egipt, który chce tą całą centralę, administrację państwową, zarządzanie przenieść z Kairu i zbudować obok Kairu taką dzielnicę, której właśnie ta cała administracja, zarząd będzie miał swoje budynki. Drugim przykładem jest Indonezja, gdzie stolicą jest Dżakarta, która jednak jest przeludniona i narażona na różnego rodzaju katastrofy, choćby trzęsienia ziemi czy powodzie, więc postanowiono o budowie całkowicie nowej, bardzo prestiżowej stolicy o nazwie Nusantara, która będzie na innej wyspie. Stolica kojarzy nam się z wielkim, potężnym miastem, które jest najbardziej reprezentacyjne w danym państwie i zazwyczaj tak jest. Czasami są nawet sytuacje, że 100% obywateli mieszka w stolicy, bo to tak zwane państwo miasta. Przykładem tego jest Watykan, Monako czy Singapur. Są również przypadki, że w stolicy nie mieszkają wszyscy obywatele danego państwa, ale bardzo duża część. Tutaj na przykład dosyć znane jest Islandia i Reykjavik. 36% mieszkańców mieszka w Reykjaviku. Inny przykład bliżej nas to Łotwa Ryga, w której mieszka 32% wszystkich mieszkańców, czy choćby Austria Wiedeń, w której mieszka 22% wszystkich mieszkańców. Nie brakuje również na świecie takich przykładów, jak mamy w Polsce, gdzie jeżeli założymy, że jest nas 40 milionów, a w Warszawie mieszka 2 miliony, no to około 5% społeczeństwa mieszka w stolicy, czyli typowy światowy przykład, gdzie stolica jest duża, rozwinięta, no ale jednak mieszkańcy są rozłożeni na całe państwo w różnych miastach. Jeżeli jednak lubicie podróżować w samotności z własnymi myślami, a chcielibyście zwiedzić jakąś stolicę światową, to wcale nie jest to niemożliwe.
Idealna będzie tutaj stolica Mjanmy, czyli byłej Birmy, Naypyidaw.
Sprawa jest prosta. Władze wybudowały potężne miasto, które jest wyposażone na przykład w bardzo szerokie autostrady, jednakże mieszkańcy z wielu przyczyn po prostu nie chcą się do tego miasta przeprowadzać, więc można się tam poczuć, jakbyśmy byli w jakimś opuszczonym mieście, a to stolica państwa. A czasami stolica danego państwa to po prostu kilka budynków rządowych i nic poza tym, jak na przykład Stolica o nazwie Ngerulmud.
Palau.
I jest to też najmniej zaludniona stolica państwa na świecie.